Można powiedzieć, że sezon uważam za otwarty. No a skoro sezon motocyklowy otwarty, no to trzeba zrobić coś do jedzenia. Coś takiego konkretnego. Dzisiaj będą polędwiczki w sosie, z grzybami, z kaszą. Także takie fest, prawdziwe jedzenie dla motocyklisty. No, no to zaraz zaczynamy.
No to co robimy? Bierzemy ładny kawałeczek polędwicy. I co? Co z tym będziemy robili? Mniej więcej taki kawałek, jeden. Dzielimy na pół. I co dalej? I właśnie. Resztę sobie odstawimy do lodówki. Mamy ten kawałek i musimy go rozgnieść.
I teraz rozbijamy.
Z tym rozbijaniem, no wiem, że to może być różnie. I teraz, i teraz uwaga, pokażę do drugiej kamery. Proszę bardzo, staramy się tak rozbić,
aby te brzegi były jak najbardziej, jak najbardziej cienkie. Tu do środka będziemy wkładali serek, serek kozi, żółty ser. Do tego dodamy jeszcze takie malutkie korniszonki, ale to ma być dobre. Jeszcze trochę musztardy i
wcześniej sobie umieliłem gorczycę, pieprz i kminek. I to wszystko posypiemy sobie gorczyca, pieprz, kminek. Nie żałujemy tego, to ma być bardzo wyraźne. Oczywiście dodajemy jeszcze do tego troszeczkę soli, troszeczkę soli i, i majeranku. I właśnie teraz musimy to jakoś pozawijać, żeby nam się to nie rozpadło.
Więc będziemy robili z tego taką zawijankę. O, i jakoś to się udało. No i teraz musimy to opruszyć wszystko mąką.
Zgniatamy tą kuleczkę.
I tym naszym zawiniątkiem, które tutaj było, kładziemy do dołu. I mamy taką już gotową kulkę. Olej mamy już rozgrzany. I teraz musimy te nasze zawiniątka podsmażyć tak, żeby nam się pięknie zarumieniły. Ale najpierw i z każdej strony dokładnie, z tym, że zaczynamy tu od tej strony, gdzie musieliśmy to zawijać, żeby nam się to wszystko nie rozłożyło. Wiatraczek i mamy. I to samo z drugą kuleczką. I z każdej strony, z każdej obracamy tak, żeby to było takie ładne, zarumienione. Spójrzcie, jak one teraz ładnie wyglądają. I tak samo tym zawiniątkiem do dołu. Takie piękne kuleczki, tu już gdzieniegdzie nawet widać, jak ten ser zaczyna wyciekać. Właśnie o to chodziło. I teraz dwadzieścia minut, dwieście stopni do piekarnika. Ale w tym czasie nie próżnujemy, bo musimy przygotować całą resztę. A ta cała reszta to co to będzie? Grzybki mam jeszcze z zamrażarki wyciągnięte, rozmrożone, dziś w całości. Kiedyś robiłem sos grzybowy, no i tam akurat było to w kawałeczkach. Dzisiaj będzie to w całości. Wcześniej ugotowana kasza, no i mała, świeża cebulka. Pokroimy sobie tą cebuleczkę. Cebulkę mamy posiekaną. Rozgrzewamy patelnię. Kawałeczek masła. I kiedy masło mamy już rozgrzane, cebulka na masełko. Grzybki już czekają. Odrobina soli. Cebulka nam się już zeszkliła. Wrzucamy grzybki w całości.
I żeby to takiego fajnego smaczku nabrało, czerwone, wytrawne wino. Podlewamy delikatnie i pozwalamy, żeby się te grzybki w tym czerwonym winie nam dusiły. Mmm, przepiękny aromat. Dobre, wytrawne, czerwone, hiszpańskie wino. Idealnie będzie pasowało do tej polędwiczki. Mm, piękny bukiet, aromat. Bardzo dobra kompozycja. Dodamy jeszcze przypraw, tych samych, które dawaliśmy do tej naszej polędwicy. I jak to nam się już pięknie zagęszcza, już robi nam się taki ładny, ładny sosik z pięknym winnym aromatem. Bardzo dobre. Naprawdę niebo w gębie. Nadmiar już wilgoci nam właściwie się zredukował. Jeszcze tylko kapka śmietany. Właściwie to już jest to. I nic więcej już nie trzeba dodawać. Odstawiamy to na chwilkę na bok. Czekamy jeszcze dosłownie sześć minut i będziemy nakładali, bo właściwie praktycznie mamy już wszystko gotowe. Sos mamy gotowy. O, piekarnik się odezwał. To znaczy, że... To znaczy, że czas na nas. I jedną właśnie tą kulę położymy sobie na wierzch.
Teraz delikatnie polejemy to sosikiem. Troszkę czerwonych pomidorków koktajlowych. Do tego oliweczki, papryczka, szczypiorek i jeszcze tak dla ozdoby tego szczypiorku rzucimy w całości. No i właściwie mielibyśmy już wszystko gotowe. Aha, właśnie, jeszcze bym zapomniał, ponieważ pomidorki lepiej nam się będą wchłaniały, jeżeli je skropimy oliwą. Mam tu przygotowaną, ponieważ lubię mieć zawsze wielozapachową. Tam jest rozmaryn, czosnek i kilka kropel takiej oliwy na te pomidorki. To nam tylko wzbogaci smak i aromat. I voilà! I jak miałbym tego nie spróbować? No przecież to tak wspaniale wygląda. Coś, coś wspaniałego. Kasza z grzybkami. Naprawdę. Mm. Delikatnie, delikatny posmak winka. Bardzo, bardzo delikatne. Oczywiście tu procentów już nie ma, bo to wszystko odparowało, ale najważniejsza rzecz. Właśnie to, co mnie tutaj interesuje. O! Pięknie, bardzo, bardzo delikatna polędwiczka wypiekła się. Hmm. Przeszła wszystkimi aromatami. Naprawdę wyśmienite. Spróbujcie. Bardzo fajne.
Zapiekana z każdej strony na patelni. Szybko, po to, żeby się dość wysoka temperatura, żeby to się wszystko nam pozamykało, żeby nam nie wyciekło. Następnie do piekarnika dwieście stopni, dwadzieścia minut. I to wszystko ładnie tam dochodzi. Polędwiczka bardzo delikatna. Polecam.